Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Jak zostać kandydatem na członka obwodowej komisji wyborczej? Wybory do Sejmu i Senatu już trzynastego października. Każdy, kto zagłosuje w wyborach, spotka się z obwodową komisją wyborczą. Komisja przeprowadza głosowanie, ustala jego wyniki, a następnie je ogłasza i przekazuje do Okręgowej Komisji Wyborczej. W całej Polsce w około dwudziestu siedmiu tysiącach obwodowych komisji wyborczych będzie pracowało kilkaset tysięcy osób. Za udział w pracach obwodowych komisji wyborczych przysługuje dieta. Dla przewodniczącego pięćset złotych, zastępcy przewodniczącego czterysta złotych, członka komisji trzysta pięćdziesiąt złotych. Jeśli chcesz zostać członkiem obwodowej komisji wyborczej, skontaktuj się z dowolnym komitetem wyborczym albo zgłoś swoją kandydaturę w urzędzie gminy. Możesz zostać członkiem takiej komisji tylko w województwie, w którym stale zamieszkujesz. Warunek: pełne prawa publiczne i ukończone osiemnaście lat w dniu zgłoszenia.